Siema, dzisiaj szybki poradnik serwisowy. Będę wymieniał zapadki w mojej pieście, którą jest Dartmoor Reel Pro 102 V1 albo V2. Nie wiem. Dobra, tu mam moje zapadki. Kupiłem je nowe tam chyba z jakiegoś internetowego, rowerowego sklepu. Nieważne. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie zdjęcie tutaj konusa z piasty. On jest tylko na wcisk, więc po prostu go zdejmujemy kombinerkami, odkładamy. Następnie zdejmujemy kasetę razem z bębenkiem. Mamy tutaj. Teraz przeczyścimy sobie trochę te zapadki, chociaż w sumie to nie ma sensu, wyjmiemy je już po prostu. Stare zapadki, które no już u mnie pasowało je wymienić, bo krzywo cykały i tak nierównomiernie to chodziło.
Gram sety gorące jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją biwką. Kiedy zostałem, miksuję ten hip-hop. Miksuję ten hip-hop. Wszystko, co zrobiłam, to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Skaczesz na parkiecie, zrobiło się już widno. Kiedyś tu codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół. Każdy ruch to wspólny move. Chcę dostać ordery królowej imprezy, a potem królowej afterów. Bo mi się należy. Wie każdy, kto ze mną coś przeżył. Noce nie bywają spokojne, będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Na ulicy w przyjaciółce kurce Moncler będę walczyć o zwrot moich wspomnień, bo chcecie nam zabrać ten czas
Dobra, wyczyszczę sobie piastę od środka, bo na pewno jest tam syf.
i te radosne bankiety. Oddajcie lokale i hajs, nie cenzurujcie poety. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki.
Ło, aż lakier schodzi. Biorę teraz nasze nowe zapadki. Wysypę sobie je tutaj. O, git. Widzicie, są totalnie nowe. Ani razu nie były zakładane. I zakładam teraz najpierw sprężynki. One tu muszą wejść w taką dziurę. Ale tu raczej nie ma szans, żeby to źle włożyć. Ważne tylko to, żeby zapadka była po prawej stronie od tego, jak się kręci piasta. To znaczy tu macie nawet takie Może wam to pokażę jakoś. O. Tu są nawet takie lekkie wypustki do góry. I tu widać, to jest miejsce na zapadkę, więc po prostu tutaj wkładamy zapadki, a po przeciwnej stronie wkładamy te nasze sprężynki.
Wbijaj do mnie na house party. Z nami bawią się sąsiad. Tak jest. Najpierw kozackie wieczory, potem w radiu bolesne poranki. Mój typ melanżu to takie tańczone, rąk pełna sala przez noc i przez dobę.
Wkleję wam teraz zdjęcie, jak to powinno dobrze wyglądać, założone sprężynki. I biorę się za zakładanie zapadek. Żeby sobie pomóc zakładać zapadki, przyda nam się jakiś płaski śrubokręt. Położę sobie papier tu na nogi, żeby móc sobie tu włożyć kasetę. O, dokładnie tak. No i teraz bierzemy nasze zapadki i śrubokręt. Ona musi tutaj wejść tak, żeby w tą dziurę musi być, na niej jest tutaj taka mała wypustka i ona musi po prostu się stykać z tym tutaj. Więc przykładamy sobie naszą zapadkę tak i podginamy naszą sprężynkę, żeby zapadka dobrze weszła. I robimy tak z każdą zapadką. Dobra, nie będę tego nagrywał, bo nie ma sensu. Dobra, wszystko już złożyłem tak jak trzeba. Teraz też wam tu załączę zdjęcie tak jak to wygląda. Jak już wszystko złożone, upewnijmy się, że wszystkie zapadki chodzą poprawnie, tak jak powinny. I teraz ja preferuję dawanie tutaj po prostu po kropelce oleju silnikowego. Ja mam chyba 10W40 czy coś takiego. Biorę sobie i na palca trochę. Tak jak mówię, jedną kropelkę. O. I smaruję tutaj nasze zapadki. Trochę za dużo mi się nalało, ale w sumie można to zrobić równie dobrze strzykawką. Daję po jednej kropelce na to.
Buja się cały klub, nogi na nogę. Chcę już wieczory spędzać poza domem. Chcę się stać DJ-ką, tam gdzie z nieba sypie się bankroll, tam gdzie laski tańczą na pewno, błyszczą sukienką, chodzą z torebką, gdzie chłopakom chodzi tylko o jedno. W moim mieście chodzi tylko o jedno.
Break it down.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki.
Dobra, biorę sobie teraz jeszcze smar. Ja używam silikonowego od Fuchsa.
Czy jak to się tam nazywało. Szczyszczę sobie trochę tutaj to, bo jest cały w oleju od ostatniego odpowietrzenia. I mam tutaj taki patyczek tibijski. Biorę teraz ośkę i nasmarowuję ją tutaj, żeby nie zapiekła się na niej ośka od bębenka. To daję tutaj tak tego smaru w sumie nie jakoś mega za dużo, ale ważne, żeby wszystko się tam dobrze kręciło. I jak mówię, nie zapiekło. Uważam na punkty zaczepu, żeby smar się na nie nie dostał, bo tego zbytnio nie chcemy. Tu mi się kawałek dostał, więc go zdejmę. O, git. I teraz zakładam tutaj naszą kasetę z bębenkiem. O. Jak nie chce wejść, to możemy dobić. Zakładam do końca. Przeczyszczę sobie ręce, mam brudne. Jak już mamy założoną naszą kasetę, zakładam jeszcze tylko konus. Przeczyszczę sobie go wcześniej, bo jest brudny i też dam tu trochę smaru na tą uszczelkę, która tutaj jest. I do środka, żeby się kręciło, był dobry poślizg. Zakładam to tutaj, dobijam ręką i teraz jak widzicie jest już normalny dźwięk. Nic tu nie brzęczy. Wszystkie zaczepy się łapią o siebie. I na dziś to w sumie tyle. Pozdrawiam wszystkich i Krzysztofa Kota.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi.